Powstań i żyj, powstań i żyj, powstań i żyj.
Ta ścieżka nasza drogą do raju, szukania raju, może być też ścieżką do prawdziwej wolności.
W raju jest pełnia wolności. Jestem przekonany, że tak. Wolność to jest taki stan, gdzie czuję się jak ryba w wodzie albo jak człowiek na swoim miejscu. Człowiek, który wie, skąd pochodzi, kim jest i dokąd zmierza. To jest wolność.
To chyba początek naszych rozmów.
Tak od tego zaczynaliśmy.
Dla mnie to jest taki stan, kiedy nic nie muszę, wszystko mogę w nim.
A kto to jest ten on?
Jezus Chrystus.
Myślę, że o tym warto porozmawiać dzisiaj.
Od tego zaczynaliśmy drogę do raju. W wolności wielkiej szliśmy przez ten czas, ale dotknęły nas też rany.
Mówiliśmy o ranach, które zostały zadane relacją do drugiego człowieka, relacją do rzeczy i do siebie samych. To ostatnio rozmawialiśmy o pożądliwości i władzy, ale Jezus przychodzi po to, aby dać nam uzdrowienie i wolność.
Jezus doda ci sił, On z martwych wstał, byś żył. Powstań i żyj, chociaż wo...
Chciałbym tutaj zacytować słowo, które on sam powiedział, gdy zaczął swoją publiczną działalność, poszedł do Nazaretu i tam w synagodze wygłosił swój manifest programowy. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom wolność, niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski od Pana. W tym jednym zdaniu kilka razy powtarza się słowo wolność. On jest tym, który przyszedł, aby uwolnić mnie, uwolnić ciebie, aby dać życie w obfitości, nie w zniewoleniu, ale w obfitości.
Tylko jeżeli my nakładamy sobie kagańce, to jak odczuć, że zrobisz krok w jego stronę i już jesteś wolnym? To trudno. Kagańce jednak są cięższe niż poczucie wolności. Często abstrakcyjne.
No ale skoro są cięższe, no to chyba no, chcemy się ich pozbyć.
To trzeba je zrzucić.
Tak mi się wydaje.
Ale różnie uciekamy od tej wolności, bo się boimy trochę brzemienia wolności, odpowiedzialności. To też nam ciąży.
Na pewno łatwiej jest chodzić utartymi ścieżkami, ale nie, nie zgadzam się z tym. Jeżeli pozwolę się poprowadzić przez Jezusa, bo o nim dzisiaj mówimy, to nie ma problemu, żeby zrzucić kagańce.
Mhm.
Powstań i żyj, powstań, powstań i żyj.
Wolność zawsze jest pomiędzy. Dzieje się pomiędzy. Musi być relacja.
I o to tutaj chodzi. Na drodze do raju chodzi o relacje. Bo nie chciałbym, żebyśmy w czasie tej rozmowy dzisiaj weszli w jakieś dywagacje filozoficzne, bo filozofowie też zajmują się pewnie wolnością. W jaki sposób doświadczyć wolności? Chciałbym powiedzieć kilka wskazówek, w jaki sposób mogą doświadczyć wolności.
Drogą do wolności jest przebaczenie, jest uzdrowienie, jest potrzebna wiara, zwrócenie się do Boga, ale jak to zrobić, jak ktoś jest zniewolony i nie wie? Więc ja proponuję zacząć od tego. Popatrz na siebie, na swoje życie w taki sposób, jak patrzy na ciebie Bóg. To znaczy, jak?
No ale jak to zrobić, ojcze?
Powiedz sobie tak, to jest modlitwa. Spójrz, jesteś stworzony i żyjesz dlatego, że ktoś ciebie chciał na tym świecie. A tym kimś jest Bóg. I tutaj bardzo konkretną formą jest postawa dziękczynienia. Wielu ludzi narzeka. Żyje w takiej postawie narzekania, psioczenia, rozgoryczenia. A może warto przestać i popatrzeć chociaż od czasu do czasu, albo zacząć przynajmniej patrzeć na siebie. Boże, dziękuję Ci za moje życie. Coś dobrego znajdź w swoim życiu. To jest pierwszy krok do wolności. Jak wyglądasz, kim jesteś, popatrz na historię twojego życia, na pewno znajdziesz coś dobrego i powiedz: Boże, dziękuję Ci za to. Ale jest drugi krok. Czasami trudno jest powiedzieć dziękuję, jeżeli nie powiedziałem przepraszam. Będąc zniewolony nienawiścią, goryczą, trudno jest mi doświadczyć takiej radości dziękczynienia, więc drugim krokiem jest przebaczenie. Jeżeli nosisz w sobie żal do kogoś, to jest to okazja, żeby wyruszyć w drogę do raju. Jedną ze ścieżek jest również przebaczenie.
Sobie i innym, o tym też mówiliśmy.
Nienawiść to mur.
Jak bardzo żałować, aby pękło to serce kamienne.
Słyszałem historię pewnej osoby, która zanim przebaczyła danej osobie, mówi tak, że gdy ona szła ulicą, to ja przechodziłam na drugą stronę ulicy, bo nie mogłam obok niej przejść. I to jest zniewolenie. Ale gdy przebaczyłam, mogłam swobodnie iść tą stroną ulicy, którą chciałam. I tamta osoba nie kierowała moim życiem.
Ale wcześniej ma być przepraszam, czy wcześniej ma być dziękuję? Czy to nie ma znaczenia?
Myślę, że to się dokonuje równolegle, ale prościej jest zacząć od tego, że dziękuję, bo to otwiera na przebaczam. I trzeci krok, powierzenie historii życia Jezusowi. O tym będziemy jeszcze mówić, ale już tutaj zaznaczam, jakby dając swego rodzaju spis treści, jak kroczyć drogą wolności. Powierzenie Jemu trudnych wydarzeń.
Ile trzeba łez, aby wrócić do ciebie?
Niedawno brałem udział w takich rekolekcjach, gdzie uczestnicy podchodzili pod krzyż. Tutaj w naszym studio obok nas stoi ten krzyż. Podchodzili do tego krzyża z wiarą i na kartkach mieli napisane pewne trudne doświadczenie z historii ich życia. Ta kartka to był symbol tego, co działo się w ich sercu i niektórzy pierwszy raz w życiu to napisali, nawet symbolicznie albo jednym, drugim zdaniem i podchodząc mówili: Jezu, ja oddaję to, co trudne Tobie po raz pierwszy w życiu.
Powstań i żyj.
Powstań i żyj.
Dlaczego oddaję? Bo wierzę, że Ty jesteś lekarzem. Takie powierzenie uwalnia, uzdrawia. Ktoś może być zniewolony alkoholem. Nie wiem, czy przyszło Ci do głowy, teraz mówię do tego, który mnie słucha, jak jest zniewolony alkoholem, żeby pójść pod krzyż Jezusa i powiedzieć: zostawiam tą butelkę u Twoich stóp, Jezu, i proszę Cię, uwolnij mnie.
Powstań i żyj. Powstań i żyj.
To oznacza powierzenie historii swojego życia Jezusowi.
To nie tylko jest wydarzenie na rekolekcjach, o których mówisz, ale to można zrobić w każdej chwili, w każdym miejscu.
Tak, w domu, w pokoju, czy pod jakimś krzyżem, który jest znakiem gdzieś w jakimś miejscu. No i czwarty krok, to mówię już w kontekście konkretnie Kościoła katolickiego, sakrament pojednania i pokuty.
Właśnie myślałam, że od tego zaczniesz, a ty to na końcu jeszcze zostawiasz.
No to jeszcze nie koniec.
A.
<laughs> Nie koniec. Dlaczego jako czwarty? Bo wielu ludzi boi się spowiedzi. Yy, tak.
Boi się wstydu, boi się otwarcia, boi się drugiego człowieka.
Papież, gdy mówił dla misjonarzy miłosierdzia, gdy ich posyłał, mówił o wstydzie właśnie, pamiętam. I mówił, że trzeba uznać swój wstyd i przyjść również z tym wstydem.
Mówił też, że wstyd jest czymś pięknym.
On uzdrawia, jeżeli powierzam go Jezusowi, bo to się dokonuje w sakramencie pojednania, chociaż przez człowieka, tak. Mówię teraz jako czwarty punkt, ponieważ zdaję sobie sprawę, że wielu ludzi potrzebuje czasu, żeby dojrzeć, a to jest wolność, która nie ma granic, przebaczenie.
Jak bardzo żałować, aby pękło to serce kamienne. Ile trzeba łez, aby wrócić do Ciebie.
Piąty krok, który pomaga doświadczyć wolności, to pozwolenie, aby Duch Święty prowadził ciebie. O Duchu Świętym będziemy, mam nadzieję, jeszcze mówić. To jest niesamowicie ważne i Duch Święty daje tak, odwagę na przykład do przebaczenia. Duch Święty daje odwagę do sakramentu pojednania i pokuty. Święty Paweł mówi nawet, że jeżeli nie potrafimy się modlić, to wzywajmy Ducha Świętego. On będzie modlił się za nas. Tak więc to jest dobra nowina dla każdego. Jeżeli nie wiesz, z której strony zacząć, wezwij Ducha Świętego. Tak jak potrafisz. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty prowadź, Duchu Święty oświecaj, Duchu Święty uwalniaj mnie, proszę. Tyle. Tak prostą modlitwę wystarczy, żebyś się modlił.
Bo te kroki są dosyć ważną instrukcją na to, jak żyć szczęśliwie. To jest pięć kroków do wolności, czy masz jeszcze jakieś na liście?
To były kroki, a teraz powiem jeszcze o osobie. Maryja. Jest ona orędowniczka, której zależy, żeby każde dziecko było wolne, było zdrowe.
Czasem bardziej jej zależy niż nam samym.
Jak każdej mamie chyba dobrej. Dziecko czasami różne rzeczy robi, a mama patrzy i co może zrobić? No, stara się, wspiera, cierpi nawet. Zapraszam ciebie, abyś Nie bał się oddać siebie pod jej opiekę, pod jej ochronę, a szczególnie wtedy, gdy zaczynasz wątpić w miłość Boga, w Jego miłosierdzie, to możesz albo nawet powinieneś zwracać się ku niej. Ona, ona zaprowadzi ciebie do Boga, ukaże ci drogę. Mówiliśmy w ostatnich rozmowach o walce duchowej, o kuszeniu. Jeżeli jesteś kuszony, kuszona, nie bój się, a nawet zachęcam, zawierz siebie Matce Bożej, ale konkretnie, na przykład: Maryjo, proszę cię, wyrwij mnie, pomóż mi wyjść z tej pożądliwości obżarstwa.
Jezus doda ci sił, On zmartwychwstał, byś żył.
Mamy pięć kroków. Przyjęcie swojego życia, tak jak Bóg na nas patrzy, czyli dziękczynienie, przebaczenie, powierzenie historii swojego życia Jezusowi, sakrament pojednania i pokuty, dalej otwarcie, modlitwa do Ducha Świętego i zawierzenie się Matce Bożej. Kroki ku wolności.
Jezus doda ci sił, On zmartwychwstał, byś żył.
Jeszcze ostatnio taki dosyć często opisywany krok. Jezu, Ty się tym zajmij. Nie potrafię sobie poradzić, Ty się tym zajmij.
Zawierzenie życia Jezusowi. Wszystko do tego prowadzi, do Niego i do, do tego zawierzenia.
To nie jest tak, że musimy wszystkie kroki po kolei, to nie jest tak, że mamy pewną kolejność w tych krokach. Wystarczy czasem jeden i jesteśmy wolni. I co dalej z tą wolnością?
A dalej trzeba wzrastać. Jak już otrzymałem wolność, to <laughs> trzeba dojrzewać.
Powiedział. Zanim będziemy dojrzewać, to jeszcze trochę zatrzymajmy się. Jak to jest, ojcze, że wiemy od dziecka, że Maryja, wiemy od dziecka, a przynajmniej od drugiej klasy szkoły podstawowej, że spowiedź. Wiemy od zawsze, że modlitwa, że zaufanie do Jezusa. My tu w Krakowie szczególnie wiemy, Jezu, ufam Tobie. I tyle ludzi zniewolonych, i tyle ludzi nieszczęśliwych, i tyle braku nadziei, bo to tak trzeba nazwać.
No bo toczy się walka. Przez ostatnie trzy rozmowy skupialiśmy się na, na kuszeniu. Jezus był kuszony też. To samo dzieje się dzisiaj. Jeżeli ja, ty i każdy, który nas słucha, przyłączy się do armii tego, który zwyciężył, czyli Jezusa, no to będzie uczestnikiem zwycięstwa. Tu jest klucz. Zwycięstwo się dokonało.
Powstań i żyj, powstań i żyj, powstań i żyj, powstań i żyj.
Zawsze się mówiło o różnych rodzajach wolności. Do jakiej wolności zmierzamy? Do wolności w sumieniu, do wolności w swojej psychice, do wolności tu i teraz, do wolności bycia ponad rzeczy ziemskie. O jaką wolność nam chodzi?
O wolność, ja może powiem tak, integralną. Nie chodzi o jakąś tam wolność. Wolność w Chrystusie. Wolność to jest relacją, relacją miłości.
Wolność jako relacja miłości, z tym was zostawiamy.
Powstań i żyj, powstań i żyj.